Witajcie, z tej strony Kuba J B dziewięćdziesiąt dwa i dzisiaj chciałem wam zaprezentować kolejną poradę. Będzie to mianowicie program, tak zwany Game Booster. On jest do optymalizacji gier po prostu, właściwie systemu. Jak na nim będziemy przez, nie, przez ten program gry uruchamiali, to system, to, ben, znaczy to te gry będą po prostu dużo płynniej chodziły, przynajmniej w moim przypadku, a u was też powinno. Także pokażę wam ten program, także go uruchomimy. U mnie teraz będzie startowało, no niestety wszystko dłużej, bo no Bandicam uruchomiony. A to swoje potrzebuje. No wreszcie wystartował. Chwila, startuje, startuje. O, widzicie, tutaj mamy swoje gry dodajemy. Gry dodajemy na przykład, udawajmy, że to jest gra, bo to jest tylko, żeby pokazać to. Po prostu ją łapiemy i tutaj przeciągamy i upuszczamy. Tylko ja nie będę tego robił, no bo to nie gra. Także tutaj co mamy? Na przykład możemy wziąć diagnostykę. To nam zdiagnozuje komputer. Nie wiem, możemy w to kliknąć. Ja tak szczerze, ta diagnostyka nie wiem aż tak do czego to jest, bo ja nie wiem aż tak co to bardzo w tym, o co w tym chodzi, w tej diagnostyce, także ośmielę się kliknąć stop. To chwila, bo mi się teraz będzie pauzowało. No dobra. Tutaj to jest bardzo przydatna funkcja. Mamy narzędzia. Możemy kliknąć usprawnij. On tutaj teraz analizuje. Jak coś nam wyjdzie, to dajemy optymalizuj. Tylko że no mój jest już w trybie wydajności. Możemy też zdefragmentować gry. Aczkolwiek ja, ja nie wiem, ja nigdy gier nie, da, nie defragmentowałem, bo na razie nie potrzebuję, także nie defragmentowałem. I co tutaj mamy? Sterowniki. Jak będzie jakiś nieaktualny sterownik, to możemy go sobie stąd pobrać, on nas przekieruje do strony, skąd możemy pobrać najaktualniejszy sterownik. U mnie nawet jak teraz coś wykryję, no to nie będę nic robił, no bo to w końcu nagrywam teraz, aczkolwiek u mnie są wszystkie aktualne. I tutaj jeszcze Wam pokażę funkcję. Jak na przykład nie chcemy grać w grę, ale po prostu na przykład komputer nam muli, na przykład jak nam muli, a musimy coś zrobić, no to dajemy przyspieszenie i klikamy start. On to teraz optymalizuje, a ja jeszcze, przepraszam, muszę wyłączyć niestety na chwilę Facebooka, bo zapomniałem go wyłączyć. O.
Patrzmy jeszcze na wydajność. No widzicie, no nawet jestem zadowolony, bo tak, bez Bandicama na pulpicie, jak jest tylko uruchomiony, to je mi... Yy, ile mi je? Jakby to... Tak czterysta osiemdziesiąt dziewięć megabajtów. A tutaj jest jeszcze Bandicam i tutaj yy, widzicie jest... Aha, no widzicie, ten program się znika. On się wyświetla jeszcze dziesięć sekund po włączeniu trybu wydajności, także trzeba tutaj uruchomić. Też bym się nie obraził, jakby się wreszcie uruchomił. O, widzicie, jest. Zatrzymane usługi dziewiętnaście, zatrzymane procesy jeden, wydajność przed przyspieszeniem i wydajność po przyspieszeniu zwiększona o czterdzieści dwa procent. No ja tu, no nie wiem, to nie, chyba nie jest takie do końca prawdziwe, bo tych czterdziestu dwóch procent jakoś nie odczuwam, no nie oszukujmy się. Tutaj możemy popatrzeć, co on zablokował, no ale to, to nie, no nie chcę tam. No możemy dać przywróć, ale to tego możemy tutaj używać właśnie tej funkcji, jak na przykład nawet nie do gier, tylko jak nam po prostu system muli. A w przypadku Windowsa to się zdarza dosyć często, no nie oszukujmy się. Aha, i on teraz właśnie jak przechodzi do trybu normalnego, to włącza te programy, które wyłączył wcześniej, także to ja sobie ten, no bo akurat CCleaner jest mi potrzebny tak podczas działania, no ale podczas gier mi je tylko pamięć. I tu możemy jeszcze dać konfigurację i tutaj możemy dać sobie wszy-, yy, o widzicie, tutaj macie wszystkie procesy, które Game Booster wyłączył, a które możecie wyłączyć i wy. Ja na razie się nie bawi-, znaczy bawiłem się kiedyś, y, po wyłączaniu tego wszystkiego, ale na razie nie muszę. Jak chcecie, to mo-, wy możecie raczej wyłączyć wszystko, oprócz Explorera Exe. To nie, tego radzę nie wyłączać, chyba że komuś będzie lagowało, to może sobie ten pobawi z tym. Ale wtedy zniknie wam cały pulpit i ikony, później się wam to dopiero pojawi, także ra-, ja radzę tego nie uruchamiać, no chyba że dla odważnych, że tak to ujmę. No jak to sobie już wybierzecie co chcecie, to dajecie zatwierdź, no ale ja dam anuluj, bo niczego tam się nie bawiłem z programami. I jak chcemy uruchomić jakąś grę, to na nią klikamy. I on teraz właśnie zaczyna optymalizować system, żeby uruchomić grę. I gra nam się zaraz uruchomi, on się za dziesięć sekund zmini-, zminimalizuje i proszę, gry mamy już uruchomione. I, no, i teraz Game Booster już działa. No ja te, ja grę teraz wyłączę, no bo przecież nie będę teraz grał. Jak wyłączymy grę, to ujrzymy napis Game Booster przechodzi w normalny tryb, czyli że y, nie, nie będzie już na razie optymalizował komputera, bo przechodzi w normalny tryb, chyba że my to później tam sobie sami włączymy, jak już wam to, a już wam to pokazywałem, także wiecie jak.
No i jak przejdzie w ten tryb normalny, no to albo jak chcecie dalej, żeby wam optymalizował komputer, ale nie chcecie grać, no to sobie po prostu klikniecie tam ten game box, chyba że wam pokażę, jak mi wystartuje. No tutaj klikacie, klikniecie to przyspieszenie, no i start. Także, a jak chcecie, a jak chcecie program wyłączyć, no to tutaj po prostu klikacie wyjdź i gotowe. Także to by było chyba wszystko z tym programem. Jakbym o czymś zapomniał, to najwyżej napiszę jeszcze w opisie. A zresztą jak coś, to wy sami też możecie się pobawić. Link do programu też dam oczywiście w opisie, będzie ładnie. Nie, i to jest już wszystko, co chciałem pokazać. No, to to jest, o, jakby ktoś jeszcze chciał, to może, se klik, może sobie kliknąć, będzie miał tutaj o programie, no ale to ja już chyba mniej więcej, no faktycznie dużo z tego zrozumiecie. No ale dobra, to w to jednak nie musicie klikać. Yy, no to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dziękuję za uwagę.